Jestem głodna.
Jesteś głodna już?
Jest, jesteś głodna, tak. Dzień dobry. Witaj, <laughs> witajcie na kanale Bez Spiny. Ja jestem Maricar.
Bardzo ładnie, ha? Siemanko, Maciek. A tutaj nasz znajomy Buddy.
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 <laughs> Meryl.
Mariel, yeah.
No, więc co się dzieje? Odwiedzamy Meryla, bo chcieliśmy zobaczyć, jak mu idzie z tą działką, którą kupił. Pokazaliśmy wam to wcześniej. Z tymi dziesięcioma arami, żebym się już nie pomylił.
You wanna walk over there with me?
Trochę już to zagospodarował i wiecie, on przygotowywuje się, przygotowywuje się do budowy, bo jest na emeryturze, nie ma co robić, nudzi mu się, więc ostro się bierze, bierze do rzeczy i... O, wiatr wieje, mogą być zakłócenia. I po prostu za miesiąc chce rozpocząć budowę. I jak widzicie, na razie sobie postawił takie kubo tutaj. To się kubo nazywa po filipińsku, z bambusa. No, żeby była taka przestrzeń, wiecie, do odpoczynku, żeby ci robotnicy jego mieli miejsce na, na zjedzenie sobie obiadu, tak?
Straight across. See the stick with
A zbiornik na wodę dwa tysiące litrów. Tutaj ma już przyłącz wody do tej, do tej linii, która gdzieś tu z wodą, wo, z wodą idzie, no i to muszą połączyć jeszcze, żeby ta woda do zbiornika napływała, żeby był zapas tych dwóch tysięcy. A tam dalej, czekajcie, tutaj przejdę. <clears throat> Tutaj będzie, ten kran będzie połączony też ze zbiornikiem, tak, żeby tutaj mogli sobie wodę, wodę używać do rozrabiania betonu. Także to się będzie tutaj wszystko odbywało. No i widzicie, tutaj jest granica, jedna granica działki. Tam za zbiornikiem, gdzie jest ta żółta taśma, jest jakby koniec działki. Tak przejdę jeszcze po, po granicy. No te tysiąc metrów kwadratowych niby niedużo, dużo, niedużo, tak można powiedzieć. On jeszcze tutaj, widzicie, przywiózł, przywieźli mu trochę, trochę kamieni i piachu, żeby wsypać w tą dziurę, bo chce sobie to troszeczkę tutaj wyłagodzić, wyrównać. No, żeby mógł po prostu całą działkę w miarę wykorzystać, tak? I pewnie będzie jakieś ogrodzenie tutaj robił. Dzisiaj jeszcze koparka tutaj pracuje, bo y, robi drogę jakby dalej, bo tam są jeszcze dwie działki dalej. No i robią tą drogę dalej dojazdową. <clears throat> A droga dojazdowa, no już tutaj idę, wam pokażę. Tutaj jest Tutaj jest słupek graniczny. No i to jest jego droga dojazdowa, za drzewem zakręca i tam idzie, nie? No a tutaj jest e, dom budowany przez człowieka y, z Rumunii. A tą działkę, która jest jeszcze nieoczyszczona, kupił jakiś Norweg. Także no rozwija się tutaj sytuacja bardzo szybko, nie? Bardzo szybko. Wiecie, no ta cena osiemset peso za metr, no to jest taka w miarę przyzwoita. Także dla kogoś, kto pracuje na zachodzie, to, to, to nie są jakieś duże pieniądze, więc ludzie kupują nawet na przyszłość. Czyli tak, tutaj jest droga. Tutaj jak widzicie ten patyk i na górze jest taki kokos zatknięty, to jest granica działki. Więc popatrzcie, no jest, to jest tak naprawdę trochę terenu, nie? Żeby postawić tutaj nieduży dom z basenem, mały ogród, myślę, że spoko. An- Antek szaleje z Kaliksem. Yy, te kamienie z kolei pójdą w tą dziurę, żeby to tutaj wyrównać. Widzicie, on wyrywa koparką jakieś pieńki, bo tu musieli palm powycinać trochę, żeby tą drogę tam ciągnąć dalej i wszystko wrzuca w dziurę. Także tu jesteśmy na granicy działki i ona idzie tam za to drugie kubo, za ten domek bambusowy, który już stoi na działce Gila. I Gil ma tutaj też tysiąc metrów i zdecydował się kupić kolejne tysiąc metrów, także w tamtą stronę. To, co wam pokazywałem wcześniej, także Gil będzie miał dwa tysiące metrów. A, a Derek mi z kolei mówi, że, e, że próbują załatwić e, tą działkę, która, która jest tam w tyle, tak? Czyli tam, gdzie jest to takie jakby ogrodzenie. I tutaj jest taka ziemia uprawna. I chcą jeszcze to kupić i on mówi, że chciałby tutaj mieć jeszcze dodatkowe tysiąc metrów z tyłu. I jeśli mu się uda to kupić, to wybuduje tutaj dom gościnny i basen. Czyli tutaj, popatrzcie, to jest ta, ta ziemia. Czyli tu by miał dom gościnny i basen, a jeżeli mu się nie uda tego kupić, no to basen będzie, będzie tam, w tamtym rogu działki, a tu, tu gdzieś będzie dom budował. Eee, wiecie, że gość nie lubi się nudzić, to mówi, że do miesiąca czasu rozpoczyna budowę, także, także jak coś wybuduje, będzie już coś do pokazania, to, to wam pewnie pokażemy. No już zupełnie inaczej to wygląda, jak, jak wyczyścili te działki, nie? Można zobaczyć mniej więcej ten areał, yy, no jak jest ukształtowany teren też, tak?
Także widzicie, <clears throat> kilka drzew sobie zostawił, resztę, resztę wywalił. No jest fajnie, no mnie się podoba. Mnie się podoba. Będzie tu trochę ciasno, wiecie, bo te działki, no tysiąc metrów to no będzie takie osiedle małe domków y, jednorodzinnych, nie? Coś takiego. Urwało mnie, bo kamera się przegrzała. Także wiecie, no przy takich działkach po, po tysiąc, tysiąc metrów każda, to jeśli każdy z nich zbuduje jakiś mur, ogrodzenie, no to tak będzie, pozamyka się to wszystko, nie? Ale i tak będzie ładnie, fajnie, podoba mi się tu. Podoba mi się to. Yy, czyli tutaj, gdzie jest ten shooter, on, on jeszcze na samym końcu zrobi sobie ten szambo. Taki ma plan, no bo tutaj, wiecie, no logicznie, yy, yy, ziemia tutaj opada, także to jest najniższy punkt działki, więc tu będzie szambo, a tutaj też jest droga dojazdowa, więc jeśli trzeba będzie opróżnić szambo, to, to będzie zaraz przy drodze, także, także super, nie? No plan jest, plan jest i zobaczymy, jakie będą działania dalsze. Niech, niech kupi tą drugą działkę i wybuduje domek gościnny, to zawsze będziemy mogli ich odwiedzać, nie? <laughs> Jeśli byśmy się wybierali w te rejony, nie? No, bo my też tam, yy, wiecie, za jakiś czas się planujemy gdzieś przeprowadzić dalej, a gdzie, to jeszcze w sumie nie wiemy, nie? Ale takie, takie coś się na pewno wydarzy, bo chcemy zobaczyć, yy, no jak najwięcej Filipin. I Maricar też się podoba taka, taka opcja, żeby podróżować. Yy, Kalix ma teraz szkołę zdalną. Też z tego względu, no raz, że tam jest lepszy poziom edukacji yy, otrzymuje niż w szkole takiej publicznej filipińskiej, to jest jedna sprawa, a druga, no będzie może, może po prostu yy, uczyć się wszędzie, tak? Także to jest też super większa niezależność. No. Miejsce ładne, bardzo, bardzo tu jest cicho, nie? Na razie to tu jest tak cichutko, wiecie, daleko od każdej drogi, także to jest super. Gdyby nie, gdyby nie ta pracująca koparka, koparko-ładowarka, to, to na, naprawdę ptaszki ćwierkają. Lekki wietrzyk, lekki wietrzyk tutaj wieje, także też nie jest tak gorąco. No i Antek, Antek goni Kaliksa, także też dodatkowe wrażenia dźwiękowe zapewnia.
No, więc jak, jak zacz-, zaczną coś tu budować, coś już wybudują, to, to pewnie ich odwiedzimy znowu, pokażemy kolejny etap, jak to przebiega. Może Gil wtedy już wyczyści swoją drugą działkę, także będzie można pokazać obie, nie? Całe te dwa tysiące metrów. Bo na razie widzicie, ma wyczyszczone tylko tysiąc, nie? Czyli tutaj, tam jest później ta taka dolinka, yy, i za dolinką jest reszta, nie? No to, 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 to ma tak z grubsza wyczyszczone, ale, ale tu jeszcze jest roboty. Jeszcze jest roboty dla tej kopareczki. A, no i tak jak, bo pytałem się też Meryla o wydatki. Czyli wiecie, działka go kosztowała jak na razie osiemset tysięcy peso. Ale w sumie z, z tym, co wydał tutaj, czyli ten zbiornik, ta, ta, ta budka, to co wydał na koparkę, na przywiezienie tych, tych kamieni, już, już, już go to kosztuje milion peso, czyli jakieś siedemdziesiąt cztery siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych. Czyli działka, yy, przepisanie jej na jego, na niego też, no bo tam też to kosztowało, nie wiem, jakąś tam kwotę zapłacił, kilka, kilkanaście czy kilkadziesiąt tysięcy peso. <clears throat> Znaczy przepisanie na niego, nie przepisanie na niego, tylko na jego dziewczynę. Yy, jak na razie po prostu wydał tutaj milion peso i jak on się zabezpieczył, no bo wiecie, obcokrajowiec nie może posiadać ziemi na Filipinach, więc e, działka jest na jego dziewczynę, a on ma tak jakby moc sprawczą y, nad tą działką. To się Power of Attorney nazywa. Nie wiem, jak to się tłumaczy y, dokładnie na, na polski, ale po prostu jeśli ona by chciała sprzedać tą działkę, wynająć ją, czy cokolwiek z nią zrobić, to mu, on musi na to y, wyrazić zgodę. No i w ten sposób się zabezpieczył. Ale wiecie, no tak jak on mówi, on ma sześćdziesiąt trzy lata i dziewczyna jest świetna, bardzo ją kocha. Yy, I on po prostu chce, no to jest dla niej też, tak, żeby ona coś, coś z tego miała, ich wspólnego życia i żeby ona była jakoś zabezpieczona na przyszłość. On się o siebie nie martwi, on się bardziej martwi o nią. Eee, wiecie, no to, to nie jest też dla Amerykanina jakiś duży wydatek kupić taką działkę i wybudować dom na Filipinach, nie? No to jest, to jest ułamek z tego, co, co oni musieliby w Stanach za to zapłacić, także zupełnie bez spiny. Nie, Antek? Bez spiny? Spina jest? Czemu masz spinę? Nie? Nie łaź po tych deskach, bo mogą być gwoździe. Shouldn't walk on the boards because of the nails, Calix. Then you step on the nail and it will be...
No, dobra. Także z grubsza myślę tyle. Jak tam jakieś pytania jeszcze będziecie mieli, to piszcie w komentarzach. Będę miał czas, to, to odpowiem. No i tutaj jeszcze dwie działki. Dwie działki są do sprzedania, także też jeśli by ktoś chciał to kupić, to, to zapraszam. Rozmawiałem z właścicielem i, i mówi, że mogę, mogę tu przyprowadzić zainteresowanych. On będzie już z nimi, e, z nimi rozmawiał. Także mam kontakt, mam kontakt do właściciela i przeze mnie możecie się z nim skontaktować. No. Dzięki za oglądanko. Gdzie to słońce ładne jest. Dzięki za oglądanko. Do zobaczenia w kolejnym vlogasku. Yy, dziękujemy za każdą formę wsparcia. Dziękujemy patronom, dziękujemy za te kawy, które nam stawiacie i dziękujemy za wszystkie komentarze. Także trzymajcie się. My pewnie powoli będziemy na jakiś obiad jechać. Znaczy wrócimy do domu i Maricar obiad ugotuje, bo już taka pora obiadowa, także dziubaka pewnie głodna. Antej, chodź tu. Zostaw, zostaw.